Grałem w grę Spore. Grałem, recenzowałem ją na Golu. Dałem jej 5 na 10, ale ocena redakcji była 8 na 10, bo żeby nie zaburzyć współpracy z Electronic Arts, tak z ciekawostek. Pamiętam, było zebranie i ludzie z marketingu brali w nim udział i mówili, że jest 10 na 10 i tyle. Żeby Litka z Electronic Arts nie było przykro. Na Golu było takie coś, jak nie była ocena oceniającego, tylko ocena redakcji. Tak? Więc tam było, że gra jest gówniana, nie rozkręca się i tak dalej. 8 na 10. Czy w recenzji dało się odczytać? Tak, tam były komentarze cały czas, że co to recenzja jedzie po grze, a tam 8 na 10, o co tutaj chodzi? Da, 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 da. Dlatego potem zrobili, że powstały blogi na Golu i autor sobie mógł tam napisać blogaska, dać ocenę i tyle. No to były słodkie czasy. Że Spore mi się podobało. Spore miało swój urok, ale dla mnie to był zmarnowany potencjał. Po prostu nie mogłem patrzeć. Gra się chyba rozkręcała, jak się leciało w kosmos i wtedy jako symulator jakichś tam podbojów kosmicznych i tak dalej, to było coś ciekawego. Ale tworzenie tej ewolucji z pupy to był pic na wodę. 3, 4 nogi, czy dwie nogi, to jest wszystko graficzne. Strasznie byłem rozczarowany. Dlaczego szedłem z TVGry? Odszedłem, miałem lepszy deal po prostu. Tam kurde... TVGry to wtedy tam rządziła jedna osoba i ten... Gdyby TVGry były takie, jak były teraz i od jakiegoś czasu, to bym tam został, ale tam było tak, że na przykład dostawaliśmy jakąś super grę ciekawą, społeczność się domagała, jakiegoś tam Battlefielda, ale ówczesny szef TVGry mówił: nie, pokażę wam moją chińską bajkę, którą sprowadziłem z Japonii, którą wszyscy mają w dupie, ale jestem złośliwy i nic mi nie możecie zrobić. I tyle. Więc ja denerwowałem się. Mówię, weź pokaż mi, mamy Battlefielda Bad Company 2, zróbmy 6 materiałów, ludzie szleją. Nie, pokażę wam moją grę, którą wygrzebałem z Akihabary i będziemy teraz nagramy 6 materiałów o tym. No i kurde. I ten. Jordana jeszcze nie było na świecie wtedy, Hasus. Była masakra. Najbardziej się wkurzyłem jak ten. Jezu, nie, wygrzebał jakiś tam, wyszli Beatles Rock Band. A dobra, nie chcę o tym mówić, co się tam działo. Dobra, była rzeźnia. W każdym razie <laughs> tam był straszny syf wtedy. Tam człowiek nie miał pieniędzy, a patrzył, jak depczą po kamerach i kablach. Masakra. <laughs> Tak, Dolomit trafiłeś ogólnie. <laughs> Nie, wtedy Krzysztof pierwszy raz posprzątał w redakcji, bo przychodziła ta batalia. Normalnie był syf, normalnie podepcze kamerę, zniszczy kopnie w komputer i tak dalej. Ale przyszła batalia, żeby zagrać w Beatles Rock Band, to posprzątał całą redakcję i kazał nam <laughs> grać.
Pamiętam, że gość, który zajmował się sprzętem, w sensie finansami, tylko się wnerwiał. Było, co, znowu rozwaliłeś statyw za 500 złotych? Ale nie tym razem. Kiedy wyszli Beatlesi Rock Band, było posprzątane. Dostaliśmy, kurde, instrumenty plastikowe i ten. Były odkurzone podłogi w ogóle. <laughs> To była masakra. Ciężko tam było po prostu wytrzymać. Wszystko bym zniósł, ale nie takie rzeczy. Było makabra. <laughs> Tak, co tak brzydko grać? <laughs> Chained Echoes. Brzmi jak manga. A, Jezu, wiem, już potrafię, Jezu, mogę rozpoznawać te gry. Taka to jest typowa nazwa dla chińskich bajek. Jezu, wiedziałem. To nie jest wyreżyserowane. Okay? Tak czułem.